Słuchajcie, witam Was w Bieszczadach przed rośliną, która zarasta bardzo wiele miejsc w Bieszczadach. Popatrzcie, przydrożne rowy przy, przy wsiach i między lasem a rowami. W wielu miejscach późnym latem kwitnie. Jest to Rudbekia powcinana. Jest to wróg bioróżnorodności, roślina amerykańska, która nie ma w Polsce wrogów i pod żadnym pozorem nie sadźcie jej, e, nie sadźcie jej w ogrodach, bo ona po prostu idzie jak Legion Rzymski, wszystko zarośnie i popatrzcie, tak jak tutaj między łąką a ogrodem też wszystko zarosła. Ta łąka nie jest zarośnięta, bo jest wykaszana, będzie pewnie koszona niedługo. Natomiast tam, gdzie nie jest koszone, to po prostu coś takiego się pojawia i jest to prawie nie do zniszczenia, więc błagam Was, nie sadźcie tej rośliny w ogrodach, pomimo że jest bardzo ładna. Jest też wersja taka pełnokwiatowa, takie żółte pomponiki. Też jej nie sadźcie, nie rozsiewa się, ale się rozmnaża przez e, rozłogi. Natomiast ta się bardzo silnie obsiewa i potem w promieniu kilkudziesięciu metrów będziecie mieć prawdziwe morze siewek. Takie ostrzeżenie. Rudbekia laciniata, nie wolno jej sadzić w ogrodach.